W dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak Wersow stawia się internautom, Fausti zdradza, że jest w związku, Monika Kociołek nie radzi sobie z hejtem, Jellyfrucik update w sprawie jego biologicznego taty, problemy w związku Kasix, Wiktoria Jaroniewska wykorzystana w nietypowej reklamie pizzerii. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zostawienie suba. Wiktoria Jaroniewska, znana influencerka, często krytykowana w sieci za swój styl bycia, tym razem zdobyła wsparcie internautów po konflikcie z jedną z pizzerii. Sprawa zaczęła się od tego, że lokal użył jej wizerunku w reklamie bez jej zgody, podając w opisie adres i numer telefonu. Wiktoria skontaktowała się z firmą, żądając usunięcia materiału. Kilka dni temu jakaś pizzeria wrzuciła reklamę z wykorzystaniem mojego filmu i byli przekonani, że tak mogą, bo to nie jest reklama. Jak inaczej nazwiemy podanie adresu i numeru telefonu w opisie? Choć reklama zniknęła, nie była to decyzja właścicieli, lecz efekt zgłoszenia influencerki do Meta, które usunęło post. Właściciel profilu zamiast przeprosić zareagował cytatem Denisa Załęckiego: "Rura staje za rurą", co wzbudziło jeszcze większe oburzenie internautów. W tej sytuacji pomimo niechęci do Wiktorii wielu stanęło po jej stronie, krytykując działania pizzerii. Od dłuższego czasu widać, że w związku Kasix i Remka narastają problemy, a głównym tematem spornym jest hazard. Kasix otwarcie sprzeciwia się promowaniu hazardu wśród odbiorców, podczas gdy Remek nie widzi w tym problemu. Po publikacji filmu Konopskiego o streamerach promujących hazard, Kasix przyznała, że sytuacja jest dla niej bardzo trudna. Powiedziała, że Remek nie odczuwa żadnej odpowiedzialności jako twórca internetowy i uważa, że oglądają go tylko dorośli, którzy są świadomi swoich decyzji. Kasia zdradziła również, że wysłała go z tym problemem do psychologa, jednak na razie niewiele się zmieniło. Przyznała, że ma to ogromny wpływ na ich relacje i zmusza ją do refleksji, czy Remek jest odpowiednią osobą do budowania wspólnej przyszłości. Dodatkowe napięcia w związku widać na ich streamach. Podczas jednego z nich Kasix powiedziała, że poprosiła Remka o przedłużenie wynajmu mieszkania o miesiąc, ale obawia się, że bez systematycznego przypominania chłopak tego nie zrobi, co może ich zostawić bez dachu nad głową. Gdy widzowie zaczęli pisać, że Remek jest nieodpowiedzialny i Kasix nie powinna z nim być, odpowiedziała, że może taki rollercoaster w życiu jest potrzebny, bo inaczej byłoby nudno.
A Remek miał w zadaniach do zrobienia zadzwonienie do właścicielki tego mieszkania, bo nam się kończy umowa 31 grudnia. I miał zadzwonić do właścicielki tego mieszkania, czy przedłuży nam o jeden miesiąc. I on mi powiedział tak: przecież pamiętam o tym, zrobię to, nie musisz mi co chwilę przypominać. Ale Czuję, że jeżeli tego nie zrobię, to skończymy pod mostem. Myślałam o bardziej odpowiedzialnym partnerze życiowym, ale stwierdziłam, że nudno by było, nie? A tak to jest jakiś taki dreszczyk emocji. Zawsze jest jakaś taka niespodzianka, coś wiesz. Nie ma nudy, nie? Tu raz jesteś kobietą sukcesu, bizneswoman, masz swoje spółki i tak dalej, za chwilę możesz być bezdomnym. I też fajnie, nie? Nowe doświadczenie. Zszedłbym ze stresu przy takim trybie życia, a myślisz, że ten udar to tak znikąd? Przecież jak coś, to Remek ma namioty, mamy racje żywnościowe, mamy śpiwory, bo to wszystko on przecież kupował na ryby, więc poradzimy sobie. Najwyżej będziemy po prostu zawsze robić IRL. Nawet jeżeli nie będziemy chcieli, to to po prostu zawsze będzie IRL, nie? Będzie tylko ten sypka zrzuta na agregat do prądu, żeby telefony ładować i jazda, i routery. IRL pod mostem. Ej, czuję, że to będzie content, którego po prostu, wiecie, nie możemy tego przegapić, nie?
Sporo emocji wywołała również inna sytuacja. W trakcie streamu Kasix nazwała Remka hamem, na co ten zareagował złością i zaczął naśladować jej mimikę twarzy, co wielu odbiorców uznało za dziecinne i nieodpowiednie. Wydaje się, że napięcia w tej relacji ciągle rosną. Jellyfrucik, postać stworzona przez Filipa Nowaka, zdobył popularność na TikToku dzięki udawaniu naiwnego i zabawnego chłopaka, co przyniosło mu spore zyski. Filip otwarcie przyznaje, że poza TikTokiem jest zupełnie inny, a jego strategia wynika z chęci zarobku, co umożliwiło mu m.in. napisanie książki, wydanie zeszytów, które świetnie się sprzedają. Jakiś czas temu Filip zdecydował się opowiedzieć o swoim ojcu, czego długo unikał. Przyznał, że jego biologiczny ojciec był hazardzistą, który doprowadził rodzinę do bankructwa. Matka Filipa musiała samotnie utrzymywać rodzinę, pracując na kilka etatów, bo przez jego długi czasami nie mieli nawet co jeść. Filip dodał, że ojciec próbował po latach nawiązać kontakt, obiecując zmianę, ale zawsze kończyło się to zawodem. TikToker zaznaczył, że nie ma już dla ojca miejsca w swoim życiu i poprosił, by ludzie przestali o niego pytać, bo temat jest dla niego bolesny. Filip ponownie jednak poruszył temat swojego ojca, zszokowany jego ostatnim zachowaniem. TikToker zdradził, że ktoś pokazał jego ojcu fragment live'a, w którym wypowiadał się na jego temat. W odpowiedzi mężczyzna postanowił napisać do mamy Filipa z informacją, że zamierza złożyć pozew przeciwko synowi za rzekome zniesławienie. Filip otwarcie wyśmiał te groźby, twierdząc, że nie obchodzi go ten pozew i nie zamierza się nim przejmować. Powiedział, że ojciec wyrządził tyle krzywd jemu i jego mamie, że samo jego wspomnienie budzi w nim ogromny gniew. Przyznał wprost, że nienawidzi ojca i życzy mu, aby już nigdy w życiu się nie spotkali. Podzielił się też historią z przeszłości, kiedy to przypadkowo minął się z nim na ulicy. Jak opisał, ojciec wyglądał wtedy jak bezdomny, co według Filipa jest całkowicie adekwatne do jego wcześniejszych czynów. Wyraził jasno, że nie ma w swoim życiu miejsca na relacje z nim i chce zakończyć wszelkie spekulacje na ten temat.
Tak dalej, pamiętacie tego live'a?
To on widział tego TikToka, ktoś mu pokazał chyba w robocie, albo nie wiem, jak on się dostał, założył sobie, czaicie, fake konto na TikToku i wiecie, oglądał mnie i moją mamę na live'ach. I mało tego, on do mojej mamy na wiadomości napisał, że on pozew na mnie złoży, że ja na niego brzydko mówię, że jak to tak, że taki syn. Czaicie to? <laughs> Ja myślałem, że ja padnę z beki, powiem wam. Po prostu masakra, nie? Ojciec po prostu hazardzista, najgorszy człowiek, piekło mi i mojej mamie z życia zrobił, że my musieliśmy, wiecie, jak miałem 12, nawet nie 10 lat, musieliśmy uciekać z domu i ledwo, słuchajcie, zdołaliśmy w ogóle przeżyć, bo nie było na chleb, na żarcie. Przysięgam wam, takiej biedy nigdy nie miałem. Nic nie było i przez tego plepsa wszystko. Wiecie, bo na hazard wszystko i po prostu już moja mama się wkurzyła i on nie chciał nas z domu wypuścić i nas szarpał, wiecie, żeby z domu nas nie wypuścić i my się poprowadzili i wszystko przez tego gnoja. Ja powiedziałem prawdę, nie? A ten zobacz, jak się odpalił. Do pozwy chce robić. Pierdzie. A niech daje pozew. Jak da się publicznie, to przyjdziecie na rozprawę. Ja czekam. A spojrzę mu w oczy, to mu tak, kurde. Boże, jak ja pomyślę w ogóle o tym człowieku, to mi się nóż w ręce otwiera, tak nienawidzę mojego ojca, nie? Boże święty, daj mi Boże siłę, żeby po prostu już o nim nie myśleć, nie? Ja błagam, żeby 2025 był taki, że ja go już nigdy na ulicy nie spotkam. A ja go spotkałem ostatnio, nie? On wyglądał jak bezdomny. Ale powiem wam, cieszę się. Cieszę się, że on tak wygląda, że on tak się stacza, że on wygląda jak gówno. Cieszy mnie to naprawdę. Okej, jest to mój ojciec, ale on, kochani, tylko mnie zapłodnił, wiecie, żebym wyszedł na świat. On moim ojcem nigdy nie był. Nigdy nie był i nigdy nim nie będzie. Sram mu do mordy wszystkim, czym popadnie. To jest człowiek... O matko. Ja bym wam opowiedział całą historię, ale to jest za mocne. To już by naprawdę pozew był.
Monika Kociołek wciąż zmaga się z trudnościami w rozwijaniu kariery muzycznej, głównie z powodu ograniczeń kontraktu z agencją Spotlight. Mimo przeszkód publikuje treści muzyczne na swoich social mediach społecznościowych, m.in. wykonując utwory z bajek czy naśladując innych artystów. Jeden z jej ostatnich filmików, w którym odtworzyła emocje i charakter piosenki, spotkał się z krytyką internautów. W odpowiedzi Monika stanowczo skomentowała hejt, pisząc: Nie ma to jak Polska, gdzie ludzie wyśmiewają za próby i odwagę. Ja i tak będę dalej wstawiać, mimo że boli mnie aż tak duży hejt. Przez takie osoby ludzie boją się próbować i być sobą. I być może w ramach podkreślenia, że hejt ten jej nie dotyka, Monika kilka dni temu udostępniła fragment coveru pewnej piosenki. Niestety nie spotkał się on z pozytywnym odbiorem, ponieważ wiele osób uznało, że jest zbyt przekombinowany. Na tym niestety się nie skończyło, ponieważ sposób, w jaki Monika śpiewała, na tyle rozbawił internautów, że ci zaczęli tworzyć różnego rodzaju przeróbki. Na nagraniach porównywali jej śpiew do krukania ptaków czy innych różnorodnych dźwięków, co ich zdaniem było niezwykle zabawne. Reakcje internautów szybko się nasiliły, a Monika najwyraźniej nie potrafiła podejść do tego z dystansem. W efekcie postanowiła usunąć swój cover. Kiedy widzowie zaczęli pytać ją, dlaczego to zrobiła, Monika odpowiedziała wprost. Tak, bo nie radzę sobie z hejtem i przestał mi się też podobać przez ludzi i komentarze.
Fausti, jedna z członkiń Gen Z, przez długi czas budowała swój content wokół tematu poszukiwania chłopaka. Choć z początku koncept ten wzbudzał zainteresowanie, z czasem wielu odbiorców zaczęło uważać go za przesadzony, a momentami nawet żenujący. Mimo krytyki Faustyna konsekwentnie broniła swojego pomysłu, twierdząc, że to świetna forma rozrywki, której nie zamierza porzucać. Kilka miesięcy temu wydawało się, że dziewczyna w końcu znalazła drugą połówkę w czajniku. Niestety, ich relacja nie przetrwała próby czasu, a czajnik, jak zauważyli widzowie, coraz częściej pozwala sobie na złośliwe uwagi pod adresem Faustyny. To zachowanie spotyka się z krytyką zarówno ze strony widzów, jak i znajomych influencerki. Od zakończenia relacji z czajnikiem internauci zaczęli spekulować na temat nowych potencjalnych partnerów Faustyny. Wśród kandydatów pojawiali się m.in. Bartek Kubicki oraz Blacha. Sytuacja nabrała tempa po odcinku Pokafona z udziałem Hani i Świeżego. W trakcie tego odcinka Świeży pokazał zdjęcia Faustyny z tajemniczą osobą, jednak zostały one zablurowane w finalnej wersji materiału, co tylko podsyciło ciekawość widzów. Ostatecznie Faustyna potwierdziła, że jest w związku lub bliskiej relacji podczas filmu podsumowującego rok 2024. Podkreśliła, że wszystko, co usłyszała w odcinku z tarotem, spełniło się, a wróżba ta zapowiadała m.in. związek z wysokim brunetem.
Powiem Wam tak, miałam kiedyś rozłożonego na odcinku tarota i mogliście go oglądać, jak nie, to możecie sobie do niego wrócić. Ale dosłownie wszystko, co było wystawione w tym tarocie, zaczyna się dziać w moim życiu i to jest niesamowite. Także kiedyś może o tym pogadamy, albo po prostu obserwujcie mnie wszędzie, gdzie się da i sami będziecie widzieć różne rzeczy. Ale myślę, że będzie grubo w przyszłym roku i będzie dużo się działo. Możesz coś opowiedzieć o nim?
Tak.
No to dawaj, niech opowie.
Brunet wysoki.
Na ten moment internauci nie odkryli jeszcze, kim jest tajemniczy partner Faustyny. Jednak biorąc pod uwagę determinację detektywów z TikToka, prawdopodobnie odpowiedź pojawi się szybciej, niż można by się spodziewać. A wy kogo obstawiacie jako partnera Faustyny? Podzielcie się swoimi teoriami w komentarzu. W ostatnim odcinku opowiadałam Wam o tym, jak Wersow przyznała w wywiadzie, że jej wygląd od zawsze budził duże zainteresowanie, a opinie internautów często były dla niej bolesne. Za swój największy błąd w 2024 roku uznała deklarację o postawieniu na naturalność, którą złożyła w nagraniu, jednocześnie przyznając się do poprawy zębów. Dodała, że choć nie spodziewała się aż takiego skupienia na jej wyglądzie, zdaje sobie sprawę, że niezależnie od wprowadzanych zmian zawsze znajdą się osoby, które będą je komentować. Tym razem Wersow, podobnie jak Fausti, opublikowała na swoim profilu film podsumowujący miniony rok. Wspominając sierpień, przyznała, że zmierzyła się wtedy z ogromną falą krytyki, która wpłynęła na jej stan psychiczny. Mimo trudności i licznych negatywnych komentarzy, Weronika podkreśliła, że czuła się pewna siebie i była przekonana, że podjęła dobrą decyzję.
Odniosła się również do kontrowersji związanych z jej wypowiedzią o naturalności, które pojawiały się w kontekście poprawy zębów. Przyznała, że mówienie o naturalności w tym samym czasie, gdy zrobiła zęby, było nieprzemyślane i rozumie, dlaczego spotkało się z krytyką.
Sierpień rozpoczęłam z falą krytyki i nie będę tego ukrywać, ponieważ wtedy też pokazałam Wam się z moim nowym uśmiechem i naprawdę był ten uśmiech wszędzie. Mój stan psychiczny na tamten czas nie należał do najlepszych, mimo że, powiem Wam szczerze, mnóstwo osób mnie krytykowało, mnóstwo osób podkreślało, jak bardzo jestem brzydka, nieładna, jak mi to wszystko zaszkodziło i tak dalej, i tak dalej. Tak, mimo wszystko ja czułam się zdecydowanie bardziej pewna siebie niż kiedykolwiek, ponieważ ja czułam, że zrobiłam dobrze. Niedobrym było powiedzenie, że wracam do naturalnego wyglądu, ponieważ macie rację, nigdy nie będę już naturalna. Aczkolwiek dla mnie była to taka i tak zmiana na plus, ponieważ właśnie pozbyłam się tych rzęs doczepianych, pozbyłam się właśnie tych takich tlenionych blond włosów i postawiłam po prostu na powrót do mojego brązowego koloru włosów i też o to w tym wszystkim mi chodziło. Aczkolwiek nie wszyscy oczywiście potraktowali mnie łagodnie i uważam, że też słusznie można było się tego doczepić.
Jednocześnie zaznaczyła, że jej wygląd to wyłącznie jej sprawa i że będzie decydować o tym, jak chce wyglądać, zwłaszcza jeśli sprawia to, że czuje się lepiej ze sobą. W filmie zwróciła też uwagę na wyzwania związane z działalnością w sieci. Podkreśliła, że każdy, kto decyduje się na taką aktywność, musi być przygotowany na ocenę innych. Przyznała, że cała sytuacja była dla niej ważną lekcją, która uświadomiła jej, jak istotne jest zachowanie odporności psychicznej w świecie online.
Jeżeli chodzi o mój wygląd i postawienie na to, jaki zabieg ja zdecydowałam się zrobić i jak chcę wyglądać, to wydaje mi się, że jest to jednak moja sprawa i to ja mogę decydować o tym, jak będę wyglądać, jak chcę, żebym wyglądała. I mimo tych komentarzy, które się pojawiały, ja i tak czułam, że ja dla siebie wyglądam lepiej i po prostu lepiej się czuję w swojej skórze. Ale jednak trzeba się z tym liczyć i trzeba mieć twardy tyłek, jak siedziałam w internecie, że po prostu swoimi zmianami w wyglądzie, swoimi zachowaniami, ale też czasami z jakimiś takimi rzeczami błahymi każdy będzie nas oceniał. Także no, w tamtym momencie jeszcze bardziej sobie to uświadomiłam i też rozpoczęłam w tamtym okresie pracę ze sobą, z psychologiem, co było, uważam, że jedną z
A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz łapki w górę pod tym filmikiem.